Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kolejny bardzo ciekawy owoc, który jest też bardzo, bardzo smaczny. Jego nazwa to Tamarillo. Też jest znany pod nazwą Cyphomandra grubolista. Ta nazwa nie jest zbyt często używana, przeważnie mówi się na ten owoc właśnie Tamarillo. I tak jak widać, bardzo jest taki ciekawy, taka jakby śliwka, można powiedzieć w kształcie śliwki. Jest uważany za niejako inny rodzaj pomidora. Ten owoc pochodzi z Ameryki Południowej, rośnie właściwie w stanie dzikim Peru, w Chile, Ekwadorze, Boliwii, czyli Argentynie, czyli w Ameryce Południowej. Też jest właśnie uprawiany, też w Ameryce Południowej się go uprawia, w Portugalii, Kolumbii, w Afryce, w Stanach Zjednoczonych. Też się go uprawia właśnie ostatnio w Australii, też w Nowej Zelandii. Przeważnie występuje w okresie, okresie właśnie jesieni. Z tego co wiem, to bardzo często jest dostępny właśnie w europejskich sklepach i można by powiedzieć, że w ciągu całego roku można właśnie często natrafić na ten owoc. Ten owoc występuje w kilku kolorach, od takich właśnie jasnych, żółtych, do, przez pomarańczowe aż do właśnie takich czerwonych. Owoc w jaśniejszym kolorze jest o wiele słodszy, co nie oznacza, że ten jest niedobry. On jest y, też dosyć dobry. Jego smak, jego wnętrze jest podo- bardzo podobne do pomidora. Ma też galaretkowaty miąższ jak pomidor i, i też sadzi się go często właśnie przy domach po to, aby y, świetnie ozdabiał właśnie ogrody. Jeśli chodzi o jego właśnie składniki odżywcze, to można by powiedzieć, że zawiera bardzo dużo witaminy C, y, zawiera też witaminę A, y, wapno, żelazo, potas, y, reguluje też wysokie ciśnienie, obniża cholesterol. Ten owoc bardzo fajnie się nadaje właśnie spożywać go i na surowo, i właśnie w stanie przetworzonym. Można go gotować, można go przetwarzać, można go używać do ciast, do deserów. No po prostu jego konsystencja właśnie pozwala nam na różnego typu przetwarzanie go. Zaraz go przekroję, pokażę Wam, jak on wygląda. Można go po prostu przekroić na pół i wydrążyć z niego właśnie nasiona. Jeżeli chcemy użyć ten owoc na przykład w daniach, można go po prostu pokroić w paseczki. Ten owoc też często używa się jako właśnie zastępstwo pomidora. Także możemy go po prostu pokroić w zupełności, tak jak właśnie kroimy pomidora, czyli na przykład w cienkie plasterki, po prostu użyć go na kanapkę. Może pokroję troszeczkę w plasterki i pokażę Wam, jak to wygląda. Tak wygląda po prostu owoc pokrojony w plasterki. Po prostu jak pomidor. Poleca się obrać właśnie go ze skóry. On ma bardzo, bardzo cienką skórę. Jest ona nieco twardsza niż w pomidorze, także zaleca się właśnie obieranie go, jeżeli spożywacie na surowo. Ona bardzo świetnie odchodzi.
Jeśli chodzi o smak, to właśnie w miejscu tutaj przy skórze jest ten, ten owoc ma smak taki trochę gorzkawy, natomiast właśnie w samym środku jest on najsmaczniejszy, czyli sam ten miąższ żelowy, żelowa część i właśnie nasiona są dosyć słodkie. I im dalej od właśnie tych żelowych, żelowej konsystencji, tym właśnie smak się robi troszeczkę mniej, mniej ciekawy, bardziej przechodzi właśnie w taki neutralny, po lekką goryczkę. Także właśnie ten owoc doskonale nadaje się do sałatek, do przetwarzania, do ciast. Można z niego zrobić też świetne dżemy. Jeśli chodzi o smak, to jest on bardzo, bardzo podobny do, do owoców passion fruit. Ja bardzo uwielbiam passion fruit i właśnie bardzo, bardzo mi on przypomina, ten owoc mi przypomina właśnie passion fruit. Mm, pycha. Można powiedzieć lekko też pomidorowy. Powiem tak, że jako sam owoc w sobie, jeśli chodzi o ten wariant właśnie czerwony, to jest trochę bardziej pomidorowy. Natomiast jeżeli natraficie na, na ten owoc, który jest bardziej żółty, to możecie go świetnie wykorzystać właśnie jako owoc, jako deser. A ten właśnie czerwony, ta wersja właśnie czerwona, bardzo gorąco polecam właśnie wykorzystać go w daniach, po prostu w daniach, do sałatki. No po prostu świetny, świetny taki dodatek, dodatek smakowy. Coś pomiędzy pomidorem a owocem. Kolejną właśnie metodą na skonsumowanie tego owocu to jest właśnie przekrojenie go w całości. <clears throat> Jeżeli mamy cały owoc, przekrojenie go zupełnie na pół i wydrążenie tutaj właśnie samego tego środka. Natomiast brzegi, jeżeli macie kilka takich owoców, brzegi można po prostu pokroić, można je usmażyć, można je dodać do, do po prostu innych potraw. Także y, bardzo, bardzo wielofunkcyjny owoc. Gorąco polecam właśnie skorzystać z dobra natury, wypróbować różne smaki i po prostu samemu, samemu eksperymentować i samemu się przekonać, jak ten owoc smakuje. Jeśli ktoś z Was już próbował ten owoc, to też zapraszam do naszych komentarzy na dole. Napiszcie też, czy Wam właśnie smakował. I zapraszam też na naszego bloga, gdzie więcej możecie poczytać na temat tego owocu, ale nie tylko, bo też na temat innych ciekawych owoców, jak je wykorzystać i dlaczego warto je spożywać. Zapraszam bardzo gorąco. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!